Pytanie brzmi, czy wasze pieczywo jest bio? No i one przez parę lat było, kiedy jeszcze wypiekałem to pieczywo często, więc wtedy jakby podlegaliśmy pod certyfikację bio, robiła to dla nas jednostka certyfikująca z Krakowa i wtedy prowadziliśmy całą do tego dokumentację i tak wtedy to było pieczywo bio, ale odkąd ograniczamy się do wypieków kilka razy w roku albo teraz częściej raz w miesiącu, to nie certyfikujemy naszego pieczywa jako pieczywo bio. Dlatego deklarujemy, że ono jest konwencjonalne, ale używamy składników bio w 80%. W naszych produktach oliwa z oliwek extra virgin nie jest certyfikowanym produktem bio i skrobia pszenna bezglutenowa nie jest bio. Reszta produktów, które używam, są to produkty organiczne bio, ale robię to nie ze względu na certyfikat, ale ze względu na to, że chcę dać najlepsze składniki do tych produktów, mimo że nie mam obowiązku tego robić. Mógłbym kupić najtańsze konwencjonalne składniki, bo jakby nie podlegam certyfikacji bio. Robię to dlatego, że zawsze tak robiłem, a nie dlatego, że tak trzeba, bo to, co tworzy system, nie zawsze jest słuszne i tego się już nauczyłem, bo obserwuję, co się dzieje, obserwuję, jakie są wymogi w produkcji spożywczej i to często rozmija się z zasadnością czy z potrzebą. Ale jest tak, bo tak ktoś w urzędzie wymyślił. A mi tak naprawdę nie chodzi o urząd, ale chodzi o klienta i to, co ja jemu podam do jedzenia, więc bezpiecznie jest, że ja deklaruję, że to nie jest produkt bio. Mogę powiedzieć, że użyte są składniki organiczne, ale nie mogę o tym napisać na opakowaniu produktu, bo wtedy trzeba by przejść cały proces certyfikacji. I jeśli ktoś nie ma do mnie zaufania, że jest tak, jak mówię, to myślę, że powinien zrezygnować z zakupów, bo to jakby <clears throat> ten wizerunek buduje się przez wiele lat, żeby nasza deklaracja była prawdziwa, bo to nie jest reklama, to jest deklaracja prawdy.
I większość ludzi, myślę zdecydowana, może czuć się bezpiecznie, bo ma zaufanie. Ale jeśli ktoś nie ma, to lepiej byłoby zrezygnować, jeśli nie mamy zaufania do tego, co robię. Także moje produkty nie są certyfikowane jako bio. Jeśli kiedyś zacznę znowu robić więcej, częściej dla sklepów, wtedy na nowo zrobię certyfikację, bo to może ułatwi, czy zbuduję, nie wiem co zbuduję, bo co miało być zbudowane, zbudowanym już jest. Czujcie się bezpiecznie. Dwa składniki w tym, co robię, nie są bio, reszta jest bio.